Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Jedni i drudzy nie mają jeszcze pełnych brzuchów, ale mają za to pełne prawo, by przystąpić do tego meczu z wypiętą klatką piersiową. Wrócili do wygrywania, zerwali z kryzysem, nabrali apetytu na więcej i dziś spotykają się w meczu, który wielu kibiców zaznacza w terminarzu na czerwono. To brzmi jak żużel w najlepszym wydaniu, zwłaszcza że ten duet napisał już kilka niezapomnianych scenariuszy w historii tej dyscypliny. Częstochowa kontra Toruń, czyli Tauron Włókniarz versus F N S Apator. Na to spotkanie zaprasza duet komentatorski i Michał Mitut.
Patryk Malitowski.
Za chwilę prezentacja składów obydwu drużyn. Zaczniemy sobie od drużyny gości z numerem jeden Patryk Dudek, z dwójką były zawodnik Włókniarza Paweł Przedpełski, trzy to kolejny ex-Częstochowianin, czyli Emil Sajfutdinow, czwórka to Wiktor Lampart, pięć Robert Lambert, numer sześć formacja młodzieżowa Krzysztof Lewandowski, siedem Mateusz Afelt, pod ósemką jest Oskar Rumiński, to jest oczywiście zespół prowadzony przez trenera Roberta Sawinę. Czas zatem na gospodarzy, drużynę prowadzoną przez trenera Lecha Kędziorę, dziewiątka to Leon Madsen, dziesięć Maksym Drabik, jedenaście Kacper Woryna, dwanaście Jakub Miśkowiak. Ci dwaj zawodnicy byli na próbie toru. trzynaście to Mikkel Michelsen, czternaście Kacper Halkiewicz, pod piętnastką jest Franciszek Karczewski, szesnastka dla Kajetana Kupca. Jak wypadnie pierwsze pole, no dużo bardziej ułatwione zadanie, dużo łatwiejsze zadanie miał teraz, teraz Maksym Drabik. Popatrzmy, co robi w tym momencie Robert Lambert między dwóch, czy się zmieści. Jeszcze tym razem miejsca zabrakło, ale może przyciąć i robi to bardzo przytomnie Robert Lambert. Czy będzie pierwszy? Lambert, tak jest, pokazał plecy swoim rywalom, będą go gonić. Drabik, a także Madsen świetnie wykorzystał tę wolną przestrzeń. Lambert, a teraz Maksym Drabik. A już popisał się jedną świetną akcją, zaczepnął w tym meczu, teraz mocno się wyrzucił. No i mamy niesamowitą walkę w tym wyścigu. Madsen też się liczy. Lambert musi uważać. Lambert, a może jeszcze ktoś inny. Drabik przy krawężniku. Co tutaj się dzieje? Ależ fantastyczny wyścig. Drabik bliżej kredy próbuje wypchnąć, wręcz wyeliminować Roberta Lamberta. Ten się jednak nie daje. Jeszcze Madsen też próbuje atakować Brytyjczyka. Coś niesamowitego, ale Lambert się świetnie broni. Lambert jest pierwszy. Drabik nabiera prędkości. Madsen też jeszcze nie złożył broni. Co jeszcze wydarzy się na tym ostatnim wirażu? Lambert, Robert Lambert wygrywa, choć trzeba przyznać, musiał się niesamowicie napocić.
Dobrze atakuje Leon, ale gdzieś no jeszcze, jeszcze na pewno to nie jest to, czego on oczekuje. Zastanawiałem się zaraz po starcie, co zrobił Mateusz Afelt na, na starcie. Jakby nie chciał jechać z tymi zawodnikami. Zapaliło się zielone światło, wszyscy patrzyli na, na taśmę, na, na zamki maszyny startowej, a on jakby trochę z opóźnionym zapłonem. Gdzieś tam głowa po, poszła w lewo, zawodnicy pojechali, to on też pojechał, więc no, puścił starszych kolegów do przodu, być może chciał pooglądać tą niesamowitą walkę z tyłu.
Kto będzie lepszy na pierwszych metrach? Michelsen czy Sajfutdinow? Taśma w górę, zobaczmy. Przekonajmy się, który z nich zaliczy lepszy start. Mam wrażenie, że delikatnie go ukradł Sajfutdinow. Na razie jedziemy dalej w gorszym położeniu, zatem Mikkel Michelsen, Sajfutdinow na pewnym prowadzeniu. A co istotne, za nim jest Wiktor Lampart na podwójnym prowadzeniu, zatem zawodnicy Apatora Toruń. Takiej sceny, takiego obrazka jeszcze w tym meczu nie było. Budzą się zawodnicy gości, ale już widać, że Michelsen chce pokrzyżować ich plany. Wcisnął się przed Lamparta. Czy wystarczy mu prędkości, by jeszcze doskoczyć do kolejnego z rywali, do Sajfutdinowa? To nie może być takie proste, bo, bo jeszcze Lampart próbuje walczyć, ale już widać, Michelsen chce się przyczepić, chce się znaleźć blisko Sajfutdinowa. Ten pojedynek może być jeszcze bardzo efektowny. Michelsen szuka prędkości, wydłużył sobie prostą teraz, pewnie przytnie do krawężnika, pozwoli na to, by Sajfutdinow jechał trochę szerzej. Sajfutdinow ciągle na prowadzeniu, Michelsen kombinuje, troi się i troi, dużo myśli na torze teraz. Mikkel Michelsen, Michelsen był blisko, był blisko, przedłużył wjazd, ale Sajfutdinow ciągle będzie pierwszy. Ostatni wiraż, Sajfutdinow czy Michelsen? Michelsen, Sajfutdinow! Nie wiem, nie mam pewności, ale coś mi się wydaje, że jednak trzy punkty dla Sajfutdinowa. Niezwykła walka, niezwykły pojedynek, no to był fantastyczny bieg.
Emil do poprawki w swoich motocyklach kilka rzeczy ma. Widzimy tutaj jeszcze raz start. Nakrył Emil Sajfutdinow Mikkela Michelsena. Jest problem z tym pierwszym polem. Ciężko jest dojechać do, do pierwszego łuku. Emil Sajfutdinow wykorzystał ten dojazd, nakrył Mikkela Michelsena. Wiktor Lampart też szybki w wyścigu. E, tutaj za szeroko wyszedł z łuku. E, lekko musiał przymknąć gaz. Widzimy teraz, wchodzi za Emila Sajfutdinowa, tak na dwa razy wyłamał motocykl Mikkel Michelsen. Szybkie wyjście za, przy samym krawężniku złapał przyczepność Michelsen, wszedł pod Wiktora Lamparta, który później próbował odbić jeszcze pozycję na rzecz Mikkela Michelsena, ale dosyć gwałtownie przymknął gaz, żeby nie chciał wjechać w krawężnik, ale nie było tam miejsca. Mikkel przypilnował wewnętrznej części toru.
Dudek, Madsen, Lambert, Drabik, dziewiąty wyścig. Czy tutaj też wydarzy się tak wiele jak w tym poprzednim? Mówimy, sprawdzamy. No i teraz Dudek z tego pierwszego pola wyparował bardzo dobrze, świetnie wygląda na tych pierwszych metrach. Podobnie jak Robert Lambert na podwójnym prowadzeniu goście z Torunia, ale też liczy się oczywiście w tej walce Leon Madsen, on tego tak nie zostawi. On nie pozwoli na to, by dać się pokonać. W kolejnym wyścigu już teraz było blisko, by poradził sobie z Dudkiem. Przywozi na razie Lamberta, tak się wydawało, ten jednak jest szybki, szybki bliżej bandy Madsen, ależ tam ciasno na wejściu w drugi wiraż. Co tam się dzieje? Leon Madsen oczywiście broni nie złożę, bliżej kredy teraz Duńczyk, ale ciągle dwaj Torunianie z przodu, ciągle na podwójnym prowadzeniu. To ambicja Madsena oczywiście pozwala na ataki, ale też znakomicie bronią się zawodnicy gości. Madsen teraz skutecznie, teraz jeszcze przy kredzie, teraz jeszcze dopiął swego, postawił na swoim Leon Madsen. Dudek jeszcze próbuje, Madsen za chwilę.
Może być pierwszy Madsen, jednak Lambert rozpędzony, orbitujący wręcz na tym pierwszym wirażu. Madsen, jeszcze jedna szansa dla niego. Lambert chyba to obroni, Madsen kurczowo, blisko krawężnika, Madsen, Madsen, Madsen! Niebywałe, co robi w tym meczu, w tym wyścigu Leon Madsen, co się dzieje w tym spotkaniu, co bieg, to coraz, coraz lepsza historia. Madsen nie tylko popisał się efektowną, szaloną akcją, świetnym manewrem przy krawężniku, ale też zniweczył tę rezerwę taktyczną zastosowaną przez trenera Roberta Sawinę. Zupełnie inaczej ocenialibyśmy tę decyzję i ten wyścig, gdyby to Lambert dowiózł pierwszą pozycję. Madsen nie pozwolił na to, by Apator poszedł za ciosem po tym wyścigu już wygranym cztery do dwóch, teraz tylko remis. Dziesiąty wyścig, zaczynamy kolejny bieg tego szlagierowego meczu. Dobrze wystrzelił z pierwszego Kacper Woryna o motocykl przed Krzysztofem Lewandowskim, ale teraz wyprzedzany przez Roberta Lamberta. Ten jest troszeczkę szybszy, ale oczywiście Woryna ostatniego słowa na pewno nie powie, nie pogodzi się z tym miejscem. No i teraz wypuścił się bardzo szeroko Kacper Woryna blisko Jakuba Miśkowiaka, który z nich będzie gonić. No chyba jednak Kacper Woryna, tyle że korzysta Robert Lambert na tym, że o, przez moment nie mogli się dogadać gospodarze, natomiast patrząc na potencjał maszyny Kacpra Woryny, no to sądzę, że tutaj jeszcze coś może się wydarzyć. Robert Lambert oczywiście musi budować przewagę, delikatnie go teraz dźwignęło w szczycie łuku. No i pytanie brzmi, czy tym razem, czy tym razem zdoła dowieść trzy punkty Robert Lambert, bo przypominamy, że kilka chwil temu to mu się nie udało, kiedy w efektownym stylu przyczajony wyprzedził go Leon Madsen. Czy powtórzy taką akcję Kacper Woryna? Teraz konsekwencje naokoło, tu się też może wydarzyć coś dużego. Kacper Woryna, czy może jednak Robert Lambert? Ostatni wiraż. Woryna, Woryna, Woryna! Co się dzieje? Kacper Woryna, ależ bieg! Niesamowita determinacja i to Woryna zgarnia trzy punkty!
Może mieć do siebie trochę pretensji Robert Lambert. On na, no na pewno się nie spodziewał tam Kaspra Woryny. Być może gdyby odwrócił gdzieś głowę yy, na prostej, przeciwległej ostatniego okrążenia, zobaczyłby Kaspra Worynę i można by gdzieś wjechać yy, trochę do płotu, zablokować atak Kaspra Woryny, a tak yy, wjechał Kasper bardzo daleko i yy, przeprowadził ostateczny atak. No na pewno wydawało mu się, że już nikt tam nie może wyskoczyć, a tu proszę, Kasper Woryna napędzony, Robert Lambert yy, na jednym kole. No, <laughs> być może świętował zwycięstwo.
Skąd on się tam wziął?
Widzimy tutaj fajny obrazek, jak Kasper Woryna też trochę mógł stracić prędkości na tym Robert Lambert.
Dziękuję kibicom za doping, Emil Sajfutdinow. My już też dziękujemy za ten mecz. Proszę zostać z nami, bo za chwilę oczywiście magazyn P G E Ekstraligi. Natomiast to spotkanie, nie byle jakie spotkanie, mieli przyjemność skomentować I Michał Mitrut, ja również dziękuję.
Patryk Malitowski, dziękuję.